Przeżyłeś to już, prawda? Ona zaczyna opowiadać ci o złym dniu w pracy, o przyjaciółce, która ją zawiodła, o tym, jak czuje się przytłoczona, a ty natychmiast włączasz tryb mechanika problemów, próbując wszystko naprawić. I wtedy dochodzi do katastrofy. Ona staje się zirytowana, odległa. Mówi, że nie rozumiesz. A ty stoisz tam, zdezorientowany, myśląc, że po prostu próbowałeś pomóc. Uważaj na to, co ci teraz powiem, bo to może całkowicie zmienić sposób, w jaki ona cię postrzega. Kiedy kobieta opowiada ci o swoich problemach, nie szuka mechanika. Szuka bezpiecznej przystani. Czujesz różnicę? Większość mężczyzn tego nie zauważa. I dlatego tworzą dystans, kiedy powinni tworzyć więź. Dosłownie marnujesz złote okazje do wzmocnienia waszego związku, bo nikt nigdy nie nauczył cię, co tak naprawdę dzieje się w jej głowie w takich chwilach. Słuchaj, po latach obserwowania setek par odkryłem ultra rzadki wzorzec, który stosują tylko najbardziej emocjonalnie połączeni mężczyźni. I nie, nie ma to nic wspólnego z byciem zbyt wrażliwym czy utratą męskości. Ma to związek ze zrozumieniem kobiecego języka emocjonalnego. Musisz zrozumieć jedną fundamentalną rzecz. Kiedy ona dzieli się z tobą swoimi słabościami, daje ci dostęp do najcenniejszej skrytki, jaka istnieje. Mówi: ufam ci na tyle, by pokazać ci moją kruchą stronę. A co ty robisz? Próbujesz to naprawić jak zepsuty samochód. Obudź się, stary. Przedstawię ci teraz pięć kluczowych sygnałów, które dokładnie pokazują, czego ona naprawdę chce, kiedy się przed tobą wyżala. I gwarantuję ci, że po zrozumieniu tego nigdy więcej nie popełnisz tego samego błędu. Pierwszy sygnał powtarza tę samą historię wiele razy. Wiesz, kiedy opowiada po raz trzeci o tej sytuacji w pracy? To nie dlatego, że zapomniała, że już ci o tym mówiła. To dlatego, że wciąż przetwarza to emocjonalnie. Badania pokazują, że kobiety muszą werbalizować swoje emocje wielokrotnie, aby w pełni przetworzyć to, co czują. To tak, jakby jej mózg musiał odtwarzać film wiele razy, aby zrozumieć wszystkie kąty. Kiedy próbujesz rozwiązać problem za pierwszym razem, gdy ona o nim opowiada, zasadniczo mówisz: przestań przetwarzać, już to rozwiązałem. A to, mój przyjacielu, jest jak wyłączenie komputera w trakcie ważnej aktualizacji. Będą problemy. Ma to dla ciebie sens? Drugi sygnał używa wielu słów emocjonalnych zamiast konkretnych faktów. Zwróć uwagę, kiedy mówi. Nie mówi tylko: mój szef dał mi więcej pracy. Mówi: czuję się przytłoczona, sfrustrowana, jakby nikt nie doceniał mojego wysiłku. Te słowa nie są ozdobą, są główną treścią.
Kiedy ignorujesz słowa emocjonalne i skupiasz się tylko na faktach, dosłownie ignorujesz osiemdziesiąt procent jej wiadomości. To jak próba zrozumienia muzyki, zwracając uwagę tylko na perkusję i ignorując melodię. Tracisz całą esencję. Sekret polega na odzwierciedlaniu tych słów emocjonalnych. Kiedy ona mówi, czuję się niewidzialna, ty odpowiadasz, to musi być okropne czuć się tak niewidzialną. Proste, ale prawie nikt nie dostrzega mocy tego. Czujesz różnicę? Trzeci sygnał. Robi długie pauzy, czekając na twoją reakcję. Te pauzy nie są zaproszeniem do przedstawienia twojego dziesięcioetapowego rozwiązania. Dwa momenty, w których ona sprawdza, czy naprawdę jesteś obecny, czy jesteś połączony z tym, co ona czuje. To kobiecy wewnętrzny radar, który wykrywa, czy naprawdę tam jesteś, czy tylko czekasz na swoją kolej, by mówić. W tych pauzach, zamiast wypełniać je rozwiązaniami, wypełnij je swoją obecnością. Kontynuuj, słucham, lub proste skinienie głową jest warte więcej niż tysiąc nieproszonych rad. Pamiętaj, obecność przed wydajnością. Zawsze. Nadążasz? Czwarty sygnał. Wspomina, jak zareagowali inni ludzie. Kiedy ona mówi, Maria powiedziała, że powinnam to zrobić, lub moja mama uważa, że przesadzam, nie prosi cię, abyś konkurował z tymi opiniami. Ona testuje, czy będziesz inny, czy naprawdę ją zrozumiesz, zamiast po prostu dodawać kolejną opinię do stosu. To jest złoty moment, aby się wyróżnić. Zamiast mówić, Maria się myli lub zgadzam się z twoją mamą, mówisz, a jak ty się z tym czujesz? Bum! Właśnie pokazałeś, że jej opinia jest jedyną, która liczy się w tym momencie. Niewielu mężczyzn to stosuje i dlatego niewielu mężczyzn potrafi stworzyć głęboką więź. Dostrzegasz wzorzec? Piąty sygnał. Używa języka ciała bliskości. Jeśli fizycznie zbliża się, wyżalając się, dotykając twojego ramienia, szukając kontaktu wzrokowego, nie chce, abyś zamienił się w Google z nogami, oferując rozwiązania. Ona chce fizycznego i emocjonalnego połączenia. Chce czuć, że jesteście zespołem. Taniec ciał podczas emocjonalnej rozmowy mówi więcej niż tysiąc słów. Kiedy ona się zbliża, a ty również odpowiadasz bliskością, utrzymując kontakt wzrokowy, może trzymając ją za rękę, mówisz: jestem tu z tobą, nie musząc nic mówić. To komunikacja w swojej najczystszej i najpotężniejszej formie. Ma to teraz sens? Teraz nauczę cię schematu, którego używam od lat i który zmienił życie setek mężczyzn. To metoda Wale i jest śmiesznie prosta, gdy zrozumiesz stojącą za nią logikę. W odwaliduj. Pierwsza rzecz zawsze. Uznaj to, co ona czuje. To musi być bardzo frustrujące lub potrafię sobie wyobrazić, jakie to trudne.
Nie zgadzasz się ani nie nie zgadzasz z faktami. Walidujesz jej emocjonalne doświadczenie. Wielka różnica. A od akceptuj. Stwórz bezpieczną przestrzeń. To oznacza zero osądów. Zero powinnaś była zrobić inaczej. Zero mówiłem ci. Akceptowanie jest jak emocjonalne otwarcie ramion i powiedzenie możesz się wyżalić, nie będę cię osądzać. Kobiety nieustannie testują, czy przestrzeń jest bezpieczna, zanim całkowicie się otworzą. Dostrzegasz to? L. Odlimituj. Ogranicz swoją chęć rozwiązywania. Wiem, to trudne. My, mężczyźni, jesteśmy zaprogramowani do naprawiania rzeczy. Ale pamiętaj, ona nie jest problemem do rozwiązania. Ona jest osobą, która chce być wysłuchana. Policz do dziesięciu, zanim zaoferujesz jakiekolwiek rozwiązanie. W większości przypadków nawet nie dojdziesz do dziesięciu, bo ona sama znajdzie odpowiedź mówiąc E od zrozum. I tu jest sekret, który niewielu stosuje. Zapytaj bezpośrednio. Chcesz, żebym tylko słuchał? Czy chcesz mojej opinii na ten temat? Gotowe. Tak po prostu. Właśnie wyeliminowałeś dziewięćdziesiąt procent nieporozumień. Ona powie ci dokładnie, czego potrzebuje, a ty możesz działać zgodnie z tym. Rewolucyjne, prawda? Ale wiem, co teraz myślisz. Jeśli nie zaoferuję rozwiązań, ona pomyśli, że jestem bezużyteczny, że mi nie zależy, że jestem słaby. Skończ z tym przestarzałym myśleniem. To przestarzałe programowanie społeczne, które już nie działa. Prawda jest dokładnie odwrotna. Kiedy potrafisz być jej emocjonalną, bezpieczną przystanią, kiedy potrafisz walidować i akceptować, nie próbując wszystkiego naprawiać, ona widzi cię jako dojrzałego, pewnego siebie, silnego mężczyznę. Mężczyznę, który nie musi niczego udowadniać, który nie musi mieć wszystkich odpowiedzi. A to, mój przyjacielu, jest nieskończenie bardziej atrakcyjne niż zdesperowany facet próbujący wszystko rozwiązać. Pomyśl ze mną, który mężczyzna demonstruje większą siłę? Ten, który się denerwuje i musi natychmiast wszystko naprawić? Czy ten, który potrafi zachować spokój, słuchać, akceptować i być obecnym? Odpowiedź jest oczywista, gdy się nad tym zastanowisz. Jesteś ze mną? Wyobraź sobie tę scenę. Jesteście na kanapie, zapach kawy unosi się w powietrzu, może w tle gra cicha muzyka. Ona zaczyna opowiadać o swoim dniu. Jej oczy szukają twoich, nie po odpowiedzi, ale po zrozumienie, po połączenie, po emocjonalne bezpieczeństwo. To jest ten moment. Zamiast włączać tryb wykładowcy, po prostu tam jesteś, obecny, słuchając każdego słowa, każdej pauzy, każdego westchnienia. Walidujesz to, co ona czuje. Akceptujesz bez osądzania. I na koniec pytasz, czy chce twojej opinii, czy po prostu potrzebowała się wyżalić. Transformacja na jej twarzy jest natychmiastowa. Nagle nie jesteś już tylko chłopakiem czy mężem. Jesteś partnerem, powiernikiem, bezpieczną przystanią. I to zmienia wszystko w waszej dynamice.
Ona zaczyna bardziej ufać, więcej się dzielić, bardziej się łączyć. A wiesz, co się dzieje, gdy kobieta czuje się z tobą emocjonalnie bezpieczna? Ona otwiera się całkowicie. I nie mówię tylko o emocjonalnej wrażliwości. Mówię o wszystkich aspektach związku. Kiedy ona wie, że może ci zaufać ze swoimi emocjami. Ufa ci we wszystkim. To efekt kaskadowy, który przekształca przeciętne związki w głębokie i trwałe połączenia. Potrafisz to sobie wyobrazić? Teraz uważaj, bo powiem ci coś, czego prawie nikt nie zauważa. Istnieje zasada siedemdziesiąt dwadzieścia dziesięć w kobiecej komunikacji emocjonalnej. siedemdziesiąt procent tego, czym się dzieli, dotyczy przetwarzania emocji. dwadzieścia procent dotyczy wzmacniania więzi, a tylko dziesięć procent dotyczy szukania praktycznych rozwiązań. Kiedy zrozumiesz te proporcje, wszystko się zmienia. Przestajesz marnować energię na próby rozwiązania tego, co nie musi być rozwiązane. Skupiasz się na tym, co naprawdę ważne. Byciu obecnym, walidowaniu, łączeniu. I ironicznie, kiedy to robisz, rozwiązania pojawiają się naturalnie. Ona sama znajduje odpowiedzi, czując się wysłuchana i wspierana. To prawie magiczne, gdy to widzisz. Pamiętaj, nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Właściwie próba posiadania wszystkich odpowiedzi jest oznaką niepewności, a nie siły. Prawdziwie pewny siebie mężczyzna wie, kiedy mówić, a kiedy po prostu być obecnym. Zna różnicę między pomaganiem a akceptowaniem. Przetwarzasz to? Dam ci teraz praktyczny przykład. Następnym razem, gdy ona zacznie się wyżalać, użyj techniki emocjonalnego lustra. Jest prosta, ale niewielu ją stosuje. Kiedy ona powie, jestem wyczerpana, ty odpowiadasz, jesteś naprawdę wyczerpana. Kiedy ona powie, nikt mnie nie docenia, ty odpowiadasz, czujesz, że nikt cię nie docenia. Brzmi głupio? Spróbuj i zobacz, jak dzieje się magia. To, co robisz, to pokazujesz, że naprawdę słuchasz, że wychwytujesz nie tylko słowa, ale i emocje, które za nimi stoją. A to, mój przyjacielu, jest rzadsze, niż sobie wyobrażasz. Większość mężczyzn jest tak zajęta formułowaniem odpowiedzi, że tak naprawdę nie słucha. Ty będziesz inny. Teraz jest jeszcze jeden kluczowy aspekt, o którym muszę ci powiedzieć. Czas jest wszystkim. Jeśli ona jest w szczytowym punkcie emocjonalnym, płacze lub jest bardzo wzburzona, to nie jest moment, by pytać, czy chce rozwiązań. To jest moment, by po prostu tam być. Czysta obecność. Po przejściu emocjonalnej burzy, wtedy możesz sprawdzić, czy potrzebuje czegoś więcej. To jak surfowanie. Nie próbujesz kontrolować fali w jej środku. Czekasz na odpowiedni moment. Ma to dla ciebie sens? A oto prawda, która jest sprzeczna ze wszystkim, czego cię uczono. Czasami najlepszą rzeczą, jaką możesz powiedzieć, jest absolutnie nic. Cichy uścisk, ręka na ramieniu, spojrzenie, które mówi „jestem tu”, jest warte więcej niż tysiąc źle dobranych słów. Wspólna cisza może być najgłębszą formą komunikacji, ale bądź ostrożny.
To nie jest byle jaka cisza. To cisza obecna, uważna, akceptująca. To różnica między byciem fizycznie tam, a byciem całkowicie tam. Ona natychmiast wyczuwa różnicę. Kobiety mają wewnętrzny radar na prawdziwą obecność, którego nie da się oszukać. Nadążasz za rozumowaniem? Podzielę się teraz czymś, co odkryłem po latach obserwowania udanych par. Mężczyźni, którzy najlepiej radzą sobie w takich sytuacjach, mają jedną wspólną cechę. Nie biorą tego do siebie. Kiedy ona się wyżala, to nie chodzi o ciebie. To nie jest ukryta krytyka, to nie jest test. To po prostu ludzka potrzeba bycia wysłuchaną i zrozumianą. Kiedy usuwasz swoje ego z równania, wszystko staje się łatwiejsze. Przestajesz być defensywny, przestajesz czuć, że musisz coś udowadniać. Przestajesz zamieniać wszystko w rywalizację. I to uwalnia cię, by naprawdę być dla niej obecnym. Dostrzegasz w tym wolność? Teraz uważaj, bo to jest kluczowe. Istnieje ogromna różnica między empatią a sympatią. Sympatia to współczuję ci. Empatia to czuję z tobą. Kobiety nie chcą twojego współczucia. Chcą twojego zrozumienia. Chcą wiedzieć, że potrafisz postawić się na ich miejscu, nawet jeśli nigdy nie przeżyłeś tej samej sytuacji. A to wymaga praktyki. Ale kiedy opanujesz tę umiejętność, kiedy potrafisz naprawdę wykazać się prawdziwą empatią, stajesz się typem mężczyzny, którego szuka każda kobieta. Nie bohaterem, który wszystko rozwiązuje, ale partnerem, który wszystko rozumie. Wielka różnica. Czujesz moc tego? Jest jeszcze jedna ostatnia rzecz, którą muszę ci powiedzieć. I to jest ultra rzadkie. Kobiety nieustannie testują, czy pamiętasz, czym się dzieliły. To nie jest świadome, to instynktowne. Kiedy pokazujesz, że pamiętasz emocjonalne szczegóły, którymi się dzieliła, pokazujesz, że to było ważne również dla ciebie. Jak poszła ta sytuacja z twoją szefową, o której wspominałaś wczoraj? Bum. Właśnie pokazałeś, że nie tylko słuchałeś, ale że to z tobą zostało. Że zależy ci na tyle, by pamiętać. A to, mój przyjacielu, buduje więź, której żadne pieniądze nie kupią. Widzisz wzorzec? Prawda jest taka, że opanowanie tej umiejętności bycia emocjonalną, bezpieczną przystanią to nie tylko poprawa twojego związku. To stawanie się bardziej kompletnym, bardziej połączonym, bardziej ludzkim mężczyzną. To zrozumienie, że prawdziwa siła nie tkwi w posiadaniu wszystkich odpowiedzi, ale w posiadaniu wystarczającej obecności, by akceptować wszystkie pytania. I to zmienia wszystko. Nie tylko to, jak ona cię widzi, ale jak ty widzisz siebie. Przestajesz czuć presję bycia superbohaterem i zaczynasz doświadczać wolności bycia partnerem. Przestajesz próbować imponować i zaczynasz łączyć. Przestajesz występować i zaczynasz być obecny.
Dostrzegasz transformację? Teraz masz wybór. Możesz nadal być mechanikiem problemów, tworząc dystans, kiedy powinieneś tworzyć więź. Albo możesz zastosować to, czego się tu nauczyłeś i stać się bezpieczną przystanią, której ona szuka. Wybór należy do ciebie, ale gwarantuję ci. Gdy raz doświadczysz głębi połączenia, które to tworzy, nigdy więcej nie będziesz chciał wracać do starego sposobu. Zegar tyka. Każda rozmowa to okazja. Każde wyżalenie to szansa na wzmocnienie lub osłabienie waszej więzi. Nie marnuj już żadnej. Zastosuj metodę Wale już dziś. Bądź bezpieczną przystanią, a nie mechanikiem. I obserwuj, jak wszystko się zmienia. Jeśli to miało dla ciebie sens, jeśli otworzyło ci oczy na coś, czego wcześniej nie zauważyłeś, zostaw teraz lajka. Zapisz się na kanał, zanim zapomnisz. Bo gwarantuję ci, że kolejne treści jeszcze bardziej zmienią twój sposób rozumienia i nawigowania w związkach. Pamiętaj, ona nie potrzebuje mechanika. Ona potrzebuje bezpiecznej przystani. A teraz wiesz dokładnie, jak nią dla niej być.